Cześć! Dzisiaj porozmawiamy na temat legalnego nocowania w lasach. Jak dobrze wiemy, za spanie na dziko w lasach państwowych poza przeznaczonymi do tego miejscami możemy dostać mandat. Jakie więc mamy inne możliwości? Zanim przejdziemy do konkretów, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień. Dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi filmami i oczywiście wspieracie rozwój kanału. Możemy zaczynać. Po pierwsze, lasy prywatne, gdzie pozwolenie dostajemy od właściciela lasu lub jeśli my jesteśmy właścicielem, to dajemy je sobie sami. Drugie, lasy państwowe w wyznaczonych do biwakowania, nocowania miejscach zgodnie z określonymi regułami. Zacznijmy od tego, co może nam grozić za biwakowanie w niewyznaczonych, nieprzeznaczonych do tego miejscach. Od razu uprzedzam, że nie jestem prawnikiem, więc mogły się tutaj wkraść jakieś błędy interpretacyjne, dlatego zainteresowanych zachęcam do zgłębiania ustaw na własną rękę albo z pomocą prawnika. O zakazie biwakowania poza miejscami wyznaczonymi przez właściciela lub nadleśniczego mówi artykuł trzydziesty ustawy o lasach i ten sam artykuł mówi nam też o innych czynnościach zabronionych w lesie, z którymi moim zdaniem warto się zapoznać. Poza tym artykułem możemy jeszcze wymienić kilka lub kilkanaście, które tyczą tego samego problemu pośrednio lub bezpośrednio. Ja tutaj będę posiłkował się ściągą przy wymienianiu Wam ich wszystkich, bo nie chcę się tego uczyć na pamięć. Więc tak, posiłkować możemy się tutaj dodatkowo artykułem czterdziestym ósmym ustawy o lasach na temat szkodnictwa leśnego, artykułem sto dwudziestym, artykułem sto pięćdziesiątym pierwszym, sto pięćdziesiątym czwartym, sto pięćdziesiątym szóstym, sto pięćdziesiątym siódmym, sto sześćdziesiątym drugim i sto sześćdziesiątym szóstym Kodeksu Wykroczeń, mówiącym między innymi o wyrębie i przywłaszczaniu drzew, przechodzeniu czy przejeżdżaniu po nienależących do nas gruntach leśnych, niszczeniu zasiewów, puszczaniu psa luzem, zanieczyszczaniu lasów oraz o nieopuszczeniu lasu na wezwanie. Artykułów, które można pod to podpiąć, jest na pewno więcej, ale nie chcę tutaj robić bloku prawniczego, który trwałby godzinę, dlatego wybrałem moim zdaniem najciekawsze i najtrafniejsze. Z powyższych wnioskuję, że za samo biwakowanie może nam grozić do pięciuset złotych mandatu lub kara nagany. Jeśli natomiast zostaniemy oskarżeni o bycie szkodnikiem, a na przykład oskarżą nas o kradzież drewna lub nie opuścimy lasu na wezwanie, to kary te mogą wzrastać. Linki do wszystkich artykułów znajdziecie w opisie. O tym, kto może nas ukarać za biwakowanie, mówi artykuł czterdziesty siódmy ustawy o lasach i są to straż leśna, leśniczy i nadleśniczy. W przypadku poważnych naruszeń w grę wchodzą przepisy kodeksu wykroczeń. Dobra, dość o tym, co nam nie wolno, porozmawiajmy teraz o tym, co nam wolno.
Jeśli chcemy spać w lasach państwowych, to mamy dwie możliwości. Pierwsza, zgłaszamy się do nadleśnictwa z pytaniem o wyznaczenie nam miejsca do biwakowania. Po tym pracownicy nadleśnictwa wskażą nam miejsce, gdzie możemy nocować, miejsce do bezpiecznego rozpalenia ognia oraz miejsce do pozyskania drewna na opał. Druga moim zdaniem lepsza opcja to skorzystanie z programu Zanocuj w lesie. Kilka lat temu lasy państwowe wyszły z inicjatywą, że we wszystkich czterystu trzydziestu dziewięciu nadleśnictwach wyznaczą teren, na którym po prostu miłośnicy bushcraftu, survivalu czy zwykłego biwakowania będą mogli spędzić noc w lesie. I tak też się stało, a chcąc korzystać z tego programu nie musimy tego nikomu zgłaszać, dopóki nasz pobyt w tym miejscu nie będzie dłuższy niż dwa dni lub nie będzie nas tam więcej w ekipie niż dziewięć osób. Nadal jednak występują tam ograniczenia dotyczące rozpalania ognia. W większości przypadków można korzystać tylko z kuchenek gazowych, a czasem nawet ich użycie jest zabronione. Jak więc znaleźć takie miejsce na biwak? Zaraz Wam wszystko pokażę i opowiem.
Wchodzimy na p d l kropka lasy kropka gov kropka p l ukośnik portal ukośnik mapy. I ja zalecam Wam dostać się na tę stronę z linku, który daję w opisie, bo wtedy będziecie mieć skonfigurowane tutaj warstwy. Jeśli jednak zdecydujecie się wejść z innego źródła, to pamiętajcie o tym, żeby wybrać mapy B D L, zaznaczyć mapa zagospodarowania turystycznego, a następnie odznaczyć sobie tutaj to, co będzie zaznaczone poza programem Zanocuj w lesie. Po prostu dla większej przejrzystości, bo domyślnie, jak dobrze pamiętam, to zaznaczone są ścieżki dydaktyczne i prawdopodobnie szlaki turystyczne. Po prostu e, robi się tego dużo. Jeśli zostawicie tylko program Zanocuj w lesie, to jak widzicie teraz mamy tutaj mapę z wyznaczonymi terenami do programu Zanocuj w lesie. I przyjmijmy, że chcemy przespać się gdzieś w Bieszczadach. Lecimy sobie tutaj i jak widać na południe od Ustrzyków Dolnych mamy całkiem spory teren wyznaczony do programu Zanocuj w lesie, w którym możemy legalnie przenocować. Na południe i południowy wschód mamy tutaj kilka mniejszych terenów, a na północ i północny zachód jest tego więcej. Miejsca do biwakowania możemy też szukać na czas w las kropka p l, to jest strona Lasów Państwowych. I tutaj, żeby znaleźć teren do biwakowania, klikamy biwaki i tak samo jak na poprzedniej mapie mamy zaznaczone miejsca, gdzie można biwakować. I na przykład weźmy sobie, wybierzmy teraz coś nad morzem. I tutaj w Lasach Lęborskich też jest całkiem okazały teren, niedaleko do plaży.
Jak widać, jest tego trochę, zawsze mogłoby być lepiej, ale jak na fakt, że jest to dość młody projekt, to moim zdaniem ilość miejsc do noclegu jest zadowalająca i zapowiada się to wszystko obiecująco. Mapy dostępne są też w wersji mobilnej w postaci aplikacji na telefony, także jeśli kiedyś gdzieś będziecie biwakować i będziecie się zastanawiać, czy przypadkiem nie doszliście do granicy, to możecie sobie w takiej aplikacji po prostu sprawdzić, czy znajdujecie się nadal na terenie wyznaczonym do biwakowania.
Nocując z programem Zanocuj w lesie, pamiętajcie o tym, żeby nie hałasować, nie śmiecić, psa prowadzić na smyczy, a legowisko rozbijać na twardym podłożu tak, żeby nie uszkodzić ściółki. Lasy państwowe zalecają korzystanie z hamaków, które są bezpieczne dla leśnego runa. W niektórych nadleśnictwach można używać kuchenki gazowej, ale tylko w sytuacji, kiedy nie obowiązuje na danym terenie trzeci stopień zagrożenia pożarowego. W miejscach wyznaczonych przez nadleśnictwo można rozpalać ognisko, ale sposób i miejsce pozyskania drewna trzeba ustalić z pracownikami nadleśnictwa. Żeby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek podczas biwakowania, warto wcześniej zapoznać się ze stanowiskiem danego nadleśnictwa w powyższych sprawach. O tym, jak legalnie i bezpiecznie rozpalić ognisko, porozmawiamy w innym filmie. Pamiętajcie o tym, żeby biwakować zgodnie z regułą Leave No Trace. Jeśli będziemy szanować naturę i miejsce, które zostało nam udostępnione, to myślę, że projekt będzie rozwijał się po naszej myśli i z korzyścią dla nas. Pokażmy, że jesteśmy odpowiedzialni. Teraz poruszmy temat lasów prywatnych. Jeśli chcecie biwakować w lasach prywatnych, to przede wszystkim musicie uzyskać pozwolenie od właściciela terenu. Właściciel wyznaczy Wam miejsce do biwakowania i rozpalania ognia. Błędnym jest przeświadczenie, że w lasach prywatnych można robić co się chce. Przepisy ustawy stosuje się do lasów bez względu na właściciela, tak więc każdy podlega tym samym przepisom, o czym mówi artykuł drugi ustawy o lasach. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Zachęcam Was do legalnego i odpowiedzialnego biwakowania, bo to będzie prowadzić do tego, że będziemy mieć więcej praw i swobody w lasach. Zachęcam Was do wspierania kanału. Możecie to zrobić za pomocą przycisku obok przycisku subskrybuj. Wspierający mają dostęp do filmów wcześniej, ich komentarze są wyróżnione oraz mogą korzystać ze specjalnie przygotowanych emotikonek. Pamiętajcie też o zasubskrybowaniu kanału, włączeniu powiadomień, a ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia, do zobaczenia.